Jacek Gugulski to kandydat na burmistrza gminy i miasta Chęciny. Jest prezesem Stowarzyszenia Chorych na Przewlekłą Białaczkę Szpikową i Polskiej Koalicji Organizacji Pacjentów Onkologicznych. Jego aktywność przyczyniła się do wzrostu świadomości w zakresie przeprowadzania badań profilaktycznych, a tym samym pozwoliła zauważyć problemy ludzi chorych. Zorganizował wiele akcji na rzecz chorych na nowotwory, między innymi zachęcanie społeczeństwa do rejestrowania się w bankach dawców szpiku. Podczas ostatniej akcji w Wejherowie zarejestrowało się ponad 2000 osób, co motywuje go do dalszego działania. Nie zapomina o mieszkańcach województwa świętokrzyskiego. Zorganizował akcję propagującą badania profilaktyczne w 2006 roku. Dzięki tej inicjatywie z mammografii skorzystało około 400 kobiet, a morfologię krwi zrobiło około 3000 osób. Uczestniczy w światowych kongresach onkologicznych, na których zdobywa wiedzę na temat najskuteczniejszego leczenia nowotworów. W latach 2008-2010 zorganizował zjazdy: Ogólnopolski Zjazd Stowarzyszenia Chorych na Przewlekłą Białaczkę Szpikową w Kielcach i Cedzynie, które nie tylko podejmowały ważne tematy z punktu widzenia chorych, ale wypromowały też turystycznie nasz region wśród uczestników spotkania. Negocjował na szczeblu rządowym z Ministerstwem Zdrowia. Jacek Gugulski odniósł sukces w życiu zawodowym. Oddając na niego swój głos w wyborach na burmistrza, przeniesiesz ten sukces do Chęcin. Wejdź na stronę www.gugulski.pl i zobacz, że Chęciny mogą osiągnąć ogromny sukces dzięki panu Jackowi Gugulskiemu.